Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, na dziś przygotowałem dla Was listę rzeczy, które uważam za najbardziej trafione, jeżeli chodzi o strategie biznesowe na przestrzeni czasu. Ostatnio przygotowałem listę tych trzech najgorszych pomysłów i najgorszych rzeczy, które zrobiliśmy. Natomiast teraz odwracamy sytuację i będziemy rozmawiać o superlatywach. Będą to pomysły, które pomogą Wam również rozwijać Wasze biznesy. Więc jeżeli szukasz rozwiązania do siebie, do własnej firmy, odcinek ten jest dla Ciebie. Słuchajcie, zanim przejdziemy do tematu odcinka, zapowiem Wam już kolejny, bo w kolejnym mam zamiar pokazać Wam, dlaczego mamy cały czas ruch, dlaczego i jak to robimy, że tu mamy samochód, który oklejaliśmy w zakresie full front. Tam mamy samochód, który w kolejce czeka na full fronta. Oczywiście oba będą zwieńczone powłoką ceramiczną. Jak to robimy, że mamy cały czas obrót, a w końcu jakby nie było, sezon delikatnie zmarł. Jeżeli borykacie się z problemem braku klientów, no to musicie zasubskrybować ten kanał po to, żeby widzieć powiadomienie o kolejnym odcinku. W kolejnym przedstawię Wam cztery metody na to, jak i gdzie pozyskiwać klientów. Jak to zrobić mądrze, jak to zrobić nowocześnie, bo są do tego fajne narzędzia. No i mam nadzieję, że będziecie chcieli z tego skorzystać. Natomiast teraz płynnie przejdziemy do może takiej weryfikacji tego, co się u nas dzieje i tym samym przedstawienia dowodów na te tezy, które za chwilę przedstawię, a propos dobrych decyzji, biznesowych oczywiście. Bo jakby nie było, strategia, którą sobie wytyczamy na samym początku, będzie mieć dopiero swoje odzwierciedlenie po czasie. No i teraz jest ten czas podsumowania, teraz jest ten czas przemyślenia, czy to, co zrobiliśmy dotychczas, miało sens, jak się w tym wszystkim odnajdujemy i możemy to w jakiś sposób policzyć. Także no zobaczcie po pierwsze nasz rozwój, który też nieustannie tutaj realizujemy. Myślę, że i jakość naszych produkcji, jakość wykończenia naszego studia, jakość realizacji, ich zakres nawet zwiększał się cały czas, z kwartału na kwartał. No i to wynika właśnie z tej strategii, którą sobie obieraliśmy. Na bieżąco ją zwiększaliśmy, ale teraz zaproszę Was na zewnątrz, bo to, co mieliście okazję zobaczyć, to tylko mały urywek tego, co na co dzień robimy. Tutaj mamy, słuchajcie, Yariska, nie Yariska, przepraszam, Aygo X, który przyjechał do nas na zabezpieczenie lakieru powłoką ceramiczną. Mieliśmy co prawda jeszcze tutaj mały zakresik oklejania, ale to już jako taka ciekawostka. Mamy też Nissana X-Traila, który przyjechał po prostu na umycie, na pakiet zdjęć pod sprzedaż. Nie było ta górnolotna usługa, ale mimo wszystko jakaś tam usługa zapchaj dziura była. Oczywiście samochód stałego klienta, który na bieżąco kupuje sobie tego typu, można powiedzieć czasami i graty, które wymagają delikatnego liftingu i wówczas zarabia na ich odsprzedaży. I to jest właśnie pierwsza strategia. Nie zamykanie się na branżę, robienie wszystkiego po troszeczku. Zobaczcie, są osoby, które uważają, że one nie będą myć samochodów, nie będą prać tapicerki, bo to jest zmierzła robota, upierdliwa.
Ale później jak przychodzi delikatne tąpnięcie, jak y, zainteresowanie usługami oklejania troszeczkę spada, to przynajmniej mamy bazę stałych klientów, mamy też klientów, którzy wiedzą, że takie usługi realizujemy i pytają się nas o taką podstawę. A taka podstawa jest w stanie chociażby zapewnić ciągłość. Ciągłość pracy, szczególnie jeżeli zatrudniacie pracowników. No bo słuchajcie, dla mnie to jest prosty biznes. Jeżeli mam ludzi i nie zapewnię im pracy, to mam koszt. Zapewnię im pracę, nawet jak wyjdziemy na zero, to ale przynajmniej nie ponosimy strat. W momencie jak powiem, słuchajcie, no dzisiaj nie ma ceramiki, nie ma folii, nie ma co robić, to schodzimy w dół. Niestety nie zarabiamy, tracimy. A tak jest zapchaj dziura, pozwoli ona wyzerować koszty. No każdy by pomyślał, no to po co prowadzić firmę, jeżeli wychodzimy na zero? Chcielibyśmy cały czas wychodzić na plus, ale czasami po prostu się nie da. Tak to jest i w handlu, i w rynku usługowym. W związku z czym e, szukamy oczywiście możliwości dorabiania sobie e, na lepszych usługach, ale trzeba się starać o klienta też mimo wszystko e, trzeba gdzieś tam wychodzić po tego klienta, ale to tak jak zapowiedziałem w kolejnym odcinku. Tu natomiast chciałem, żebyście właśnie zwrócili uwagę na ten jeden z aspektów strategii, który nie za bardzo miał nic wspólnego z budowaniem firmy, ale miał wspólnego dużo z tym, co ja na co dzień robiłem. Bo od samego początku jak otwarłem, schylałem się, myłem progi, schylałem się, myłem koła, wchodziłem w bagażnik, prałem, odkurzałem, czyściłem zakamarki, szczeliny. Do dzisiaj zresztą mam czasami okazję takie rzeczy wykonywać sam osobiście. Nie uważam, żeby to było jakkolwiek yy, trudne, nie uważam, żeby to jakkolwiek sprawiało dyskomfort mojej osoby, mojego ego. Nie mam czegoś takiego. Po prostu jest robota do wykonania, jest klient, który chce za coś zapłacić, realizujemy. Jedynie co, bardzo ważna rzecz, przy tej strategii, że robimy wszystko, miejcie dobry cennik. Nie możecie robić tak, że usługa jest banalna, usługa jest łatwa, przyjemna, prosta e, albo nieprzyjemna i wówczas będzie nisko wyceniona. Nie. Jak najbardziej. Możemy Ci umyć samochód, ale za takie umycie zapłacisz sobie sześćset złotych. Wchodzisz w deal, no to masz to na naszym standardzie, na standardzie. Nie wchodzisz, no to niestety yy, jedź sobie na myjnię, my tego realizować nie będziemy. Więc z jednej strony możemy robić tanie usługi, ale na w miarę fajnej marży, ale z drugiej strony nie będziemy dzięki temu musieli się irytować, że robimy ciężką, brudną robotę za bezwartościowe e, sumy. Także myślę, że trzeba te dwie najważniejsze kwestie połączyć. Tymczasem zapraszam Was do środka i lecimy z punktem numer dwa. Zanim zacznę punkt numer dwa, muszę Wam serdecznie podziękować za odzew w jednym z poprzednich materiałów, w którym to właśnie Wy wywołaliście ten odcinek, pisząc komentarz, że chcecie kontynuację tego typu materiału. No i ta kontynuacja właśnie ma swoje odzwierciedlenie. Zobaczcie sobie, ile komentarzy udało się zebrać. Także mam nadzieję, że tutaj w odcinku również znajdą się pozytywne komentarze i takie też sugestie, jakiego typu informacje i wiedzę chcielibyście od nas uzyskiwać, a ja taką dla Was postaram się oczywiście jak najszybciej nagrać. Natomiast przechodząc płynnie do punktu numer dwa, tutaj to będzie też taki bardziej, no nie filozoficzny, ale taki no strategiczny i I ciężki punkt, mianowicie chodzi o wydatki. Ja wyszedłem z założenia, że nie będę oszczędzać po prostu na niczym. Oczywiście w tym poprzednim materiale wspominałem, że poczyniliśmy pewne oszczędności, wynikały one z różnych rzeczy, z różnych spraw. Między innymi z braku funduszy, no ale z drugiej strony trzeba było i tak do tego interesu później dopłacać i kombinować, więc myślę, że tu się powtórzę, ale Polaka nie stać na tanie rzeczy. Natomiast dlaczego mówię o tym jako plus? Dlatego, że bardzo dużo razy zdarzyło nam się odzyskać kapitał, który włożyliśmy. Słuchajcie, dam Wam kilka takich fajnych przykładów, żeby dla Was była to pełna inspiracja. No oczywiście pierwszym jest fakt, że nasz budynek prezentuje się adekwatnie do ilości wydanych pieniędzy, dzięki czemu klienci dużo chętniej do nas przyjeżdżają i są w stanie płacić znacznie wyższe kwoty niż u konkurencji. To jest pierwsza i taka fundamentalna kwestia naszej firmy i tutaj tego, co udało nam się wypracować. Mało tego, ludzie tu przychodzą i mówią, kurczę, fajnie, że mogą się o ścianę oprzeć i się niczym nie pobrudzą, bo jest to nietypowe. Ludzie naprawdę nie dbają o takie elementy jak chociażby wykończenie ściany jakąś farbą, farbą plamoodporną czy jakąś głupią płytką. Są to tak błahe rzeczy, ale wpływające na odbiór przez klienta, na odbiór oczywiście Was, jako firmy, jako rzetelnego usługodawcy, więc nad tym pomyślcie, aby nie bać się inwestować również w ten zakres wizualny Waszej firmy. Natomiast gdzie nam się odzyskały te pieniądze? No, po pierwsze, właśnie w tych klientach, którzy przychodzili decydując się z uwagi na to, co mogli zobaczyć. Po drugie, każdy z instalatorów, i tutaj mam na myśli dosłownie każdego instalatora, kiedyś do nas wrócił. Tylko z czego to wynikało? No bo zobaczcie, jakbym wziął na przykład do wykończenia tej firmy elektryka, takiego z najniższej półki cenowej, no bo przecież trzeba oszczędzić. Co za różnica, każde kable po- położy tak samo. No tutaj można się zdziwić, natomiast y, taka osoba siłą rzeczy nie zarabiałaby, nie miałaby takich przychodów pozwalających mieć chociażby wśród swoich znajomych osoby też bardziej majętne, bardziej zamożne finansowo, takie, które mogłyby chcieć skorzystać z takiego polecenia. A taki elektryk, który zarabia już odpowiednią dużą stawkę, ma, prowadząc własną działalność, stać go na fajny samochód w leasingu, albo czemu nie, przecież nikomu nie będziemy żałować, ale taki elektryk też da nam finalnie dosyć duży rachunek. Za rzetelną robotę jak najbardziej płacimy, oczywiście jest to umowa w dwie strony. On ma być zadowolony, my mamy być zadowoleni. Natomiast jeżeli nie szukamy najtańszych fachowców, nie szukamy najtańszych rozwiązań, no to ta osoba ma w swoim krągu również osoby, które nie szukają najtaniej. I wówczas, słuchajcie, taki elektryk po prostu opowiadał swoim znajomym, os- opowiadał osobom ze swojego grona, że robi taką realizację jak Cube Detailing. Te osoby zainteresowały się tym, dlatego że on im nas zarekomendował. I wówczas jeden klient, drugi, trzeci. Słuchajcie, z jednego klienta właśnie z takiego polecenia od elektryka zarobiliśmy dwadzieścia tysięcy złotych. I teraz gdyby ten elektryk był tańszym elektrykiem, był fachowcem, któremu płacimy mniej za tą samą robotę, nie przysłałby do nas takiego klienta. Nie bylibyśmy w stanie zarobić tych dwóch dych. To jest oczywiście jeden marginalny przykład. Takich mam naprawdę wiele. Dam Wam kolejny.
Realizując nasze szkolenia, zamawiamy zawsze posiłki, zamawiamy obiady dla naszych kursantów, więc myślę, że to jest taki standard. Natomiast robimy to oczywiście, myślę, w takiej fajnej formie, że tylko kursanci wiedzą, w jaki sposób jest to wykonywane. Jeżeli chcecie wiedzieć, to po prostu zapraszam do skorzystania ze szkoleń, a ci, co już korzystali i wiedzą, no to serdecznie Was pozdrawiam i mam nadzieję, że miło się tym samym zaskoczyliście. Natomiast zamawiam też nie z najtańszych restauracji. Nie, nie zależy mi na tym, żeby zaoszczędzić, bo finalnie okaże się, że co? Że na takim szkoleniu udało mi się zaoszczędzić dwieście złotych na tańszych posiłkach, ale może się to objawić po pierwsze spóźnieniem z dostawą, po drugie jakością jedzenia. No, nie chciałbym mieć zatrutnych y, kursantów, ale też przede wszystkim no, wolałbym, żeby oni jednak się cieszyli z tego posiłku, e, żeby nie tylko się najedli, żeby mieli energię na dalszą część szkolenia, ale też żeby dla nich była to jakaś tam przyjemność. Oczywiście mowa tu o podstawowym jedzeniu, więc nie doszukujmy się. Ale mimo wszystko, stosując właśnie taką strategię, że również na tym nie będziemy oszczędzać, okazało się, że dotarliśmy do firmy, która również ma w swoim kręgu ciekawych ludzi z ciekawymi samochodami. I w ramach tego, że my zamawiamy u nich, oni z wdzięczności zrobią detailing u nas. No i po trzech zamówieniach, czyli w przeciągu trzech miesięcy, gdzie zamówiliśmy te cateringi, przyjechał do nas jeden z współwłaścicieli tej restauracji ze swoim samochodem i wydał u nas pięć tysięcy złotych na zlecenie usługi detailingu. Gdyby nie fakt, że zamawiamy u niego obiad, on nawet o nas by nie wiedział. W związku z czym, zobaczcie, inwestycja w lepsze posiłki sprawiła, że ktoś nie jeździ Fiatem Pandą z dostawami pizzy, tylko ma jakiś lepszy wóz do rozwożenia. Już nie patrzmy na te wozy, bo nie o to chodzi. Jest to oczywiście pokrewne z naszą branżą i bardzo się z nią utożsamia, ale nie patrząc nikomu w kieszeń. Jedynie chodzi mi o to, że wydając więcej, siłą rzeczy tej osobie więcej zostaje, siłą rzeczy więcej ją stać na wydawanie. I w ramach wdzięczności wyda to lepiej u Ciebie niż u konkurencji. Jest to normalna rzecz i każdy w ten sposób zdroworozsądkowo i dobrze myślący przedsiębiorca będzie realizować. Więc w zamian za to, że zrobiliśmy tam kilka zamówień cateringu, przyjechało zlecenie, zarobiliśmy na tym zlecenie na tyle dużo i ta marża pozwoliła nam na tyle sobie odłożyć, że mam na dwa lata z jedzeniem, no na dwa lata może nie, ale na rok mam z jedzeniem spokój. Oczywiście była to usługa, musieliśmy ją zrealizować, wykonać i włożyć w to pracę, ale mimo wszystko na marży, na tym zarobku jesteśmy naprawdę sporo do przodu. I tak jak powiedziałem, zarówno od firmy wykończeniowej przyjechali do nas klienci. Były to mniejsze bądź większe usługi, ale nawet z firmy, tak teraz sięgam pamięcią, która dostarcza nam chociażby kawę, również ktoś do nas przyjechał. Nawet z firmy, która wyposażyła nas w oświetlenie, czy firmy, która wyposażyła nas w te drzwi za mną, które czy tam za wami, za kamerą, przede mną, jak na nie patrzę, to nawet z tej firmy przyjechał do nas klient. Dlatego, że były to rzeczy o wartości znacznie wyższej niż ta wartość najniższa rynkowa. W związku z czym pieniądze tam raczej na tym rynku są, a siłą rzeczy ludzie się będą wspierać. I tym sposobem Przechodzimy do podsumowania punktu numer dwa. Nie bójcie się inwestować, nie bójcie się wydawać pieniędzy i szczególnie tej większej ilości, dlatego że te pieniądze do Was wrócą. Jak na wszystkim będziecie oszczędzać, to nie będziecie mieć przestrzeni do tego, żeby ktoś do Was wrócił i te pieniądze Wam zwrócił za Waszą robotę. No i dobra, przechodzimy płynnie do punktu numer trzy. Co prawda zanim o nim, no to troszeczkę o tej Skodzie. Jest to samochód, który będziemy oklejać, tak jak wspomniałem, w zakresie full front. Mamy do tego oczywiście folię X P L-a i razem z marką X P L będziemy realizować warsztaty szkoleniowe. Co prawda Was one już nie dotyczą, bo kiedy emitujemy ten odcinek, jest już po temacie, ale zajawiam Wam to tylko po to, żebyście śledzili, sprawdzali i przede wszystkim starali się uczestniczyć w, uczestniczyć w tych warsztatach. Są to jednodniowe akcje, natomiast jest tam naprawdę mocne kompendium wiedzy, przekazane oczywiście moją techniką, moją metodą, więc tutaj e, uczestnikom serdecznie, uczestników pozdrawiam. Napiszcie w komentarzu, jakie macie wrażenia, jeżeli oczywiście akurat macie okazję oglądać ten odcinek, choć będę Was do tego zachęcał już w tą sobotę na szkoleniu. Kolejne warsztaty, jakie będziemy organizować w listopadzie, kolejna renowacja skór, a w grudniu jeszcze jedno polerowanie, więc jeżeli sam borykasz się z tematem polerowania, bądź w ogóle nie masz tego z tym doświadczenia, no to już możesz zapisywać się na warsztaty jednodniowe. Są to warsztaty budżetowe, bo pięć stówek. Także zapraszam serdecznie i naprawdę też nie zabraknie giftów, bo od każdego z producentów, z którymi współpracujemy, ściągam produkty dla Was. Oczywiście, zostając jeszcze przy tej formule szkoleń, możecie sobie przewinąć osoby niezainteresowane, natomiast jeżeli ktoś rozważa, no to zachęcam, żeby jeszcze usłyszeć ostatnią kwestię, mianowicie w listopadzie jedno miejsce nam zostało, w grudniu jeszcze trzy miejsca wolne na ostatnie w tym roku szkolenia za cztery tysiące złotych, czterodniowe. Od przyszłego roku zmieniamy formułę, będzie troszeczkę zmian, nie tylko cenowych, ale też jeżeli chodzi o sam moduł szkolenia. Oczywiście będzie on tylko lepszy, ale w zamian też troszeczkę droższy. Więc jeżeli chcesz na innym poziomie, innym pułapie, no to czekaj na nowy rok. Jeżeli chcesz jeszcze załapać się na niższą cenę, no to masz ostatnią szansę. Listopad jedno miejsce, grudzień trzy, zapraszam. Tam chłopaki jeszcze pracują przy Volkswagenie Scirocco i a właśnie nawiązując do tego, że robimy większość usług, nie wybrzydzamy tego, że mycie jest B, myjemy, robimy detailing wnętrza, podstawowa usługa, a jednak pozwalająca nam no nawet nie zapchać dziurę, bo my po prostu nie mamy na to czasu, ale mimo wszystko staramy się dowozić jeszcze więcej niż byśmy tylko mogli. Dzięki temu firma się rozwija, zarabiamy, wszyscy są zadowoleni. Przechodząc oczywiście płynnie do punktu trzy, e, możemy oczywiście odejść od Skody, bo ona się tutaj nie będzie do niczego tyczyła, ale już się rozsiadam i opowiadam, o co chodzi. Słuchajcie, postanowiłem wyjść troszeczkę złapać promieni słońca, bo raczej są to ostatnie w tym roku. Natomiast punkt numer trzy to najlepszą decyzją, jaką podjąłem, będąc przedsiębiorcą, to wyjście przed kamerę. Założenie własnego YouTube'a dało mi taką przestrzeń do rozwoju, tak niesamowite pomysły, które się tworzyły i oczywiście również zapchaj dziurę w grafiku, bo nawet jak nie mamy zlecenia, to zawsze mogę coś wyjść i nagrać.
To płynnie sprawiało, że nie mamy problemu z pracą, bo ta praca jest zawsze, zawsze i wszędzie. My tak naprawdę, jeżeli chodzi o mnie i operatora, mamy problem znaleźć ten czas. Więc nawet jak mamy kryzys pod kątem ilości klientów, choć tak jak wspomniałem, my raczej tego kryzysu nie mamy nigdy, no to i tak mam problem z czasem, żeby coś nagrać, coś fajnego zrobić. Pomysłów mam mnóstwo, nawet książkę piszę, już mam ten rozdział, który chciałem Wam przekazać, gotowy, muszę go delikatnie jeszcze tylko wykończyć i będę Wam info-, będę Was informował o tym, żeby pisać do mnie w sprawie uzyskania takiego e-booka. Słuchajcie, jest bardzo dużo pomysłów, natomiast właśnie wyjście do świata, czy to YouTube'owego, czy internetowego ogólnie, jest bardzo ważną kwestią. To, jakie tu są możliwości, to jakie perspektywy to daje, jakie mi też pomogło właśnie osiągnąć niesamowite cele i jeszcze tym bardziej je poszerzać. Mamy teraz dwa punkty franczyzowe, będziemy niebawem podpisywać trzeci i to już w ogóle nawet nie jest reklamowane. Jak zacząłbym opowiadać Wam o wartościach, jakie daje franczyza, jakbym przedstawił Wam cały biznesplan tej franczyzy, tego pomysłu współpracy z, pod jednym szyldem, no to już w ogóle byście mnie zalali mailami. Zobaczcie, jakie to daje perspektywy. Nie bójcie się wyjść przed kamerę. Tym bardziej, że da Wam to jeszcze dodatkową możliwość budowania content marketingu, czyli tej metody pozyskiwania klientów. Oczywiście coś więcej powiem o tym w następnym odcinku, więc jeszcze raz przypominam o subskrypcji i lajkowaniu, żeby nie pominąć sobie tych materiałów. Ale jest to bardzo ważne, a ta umiejętność i ta, to doświadczenie, które będziecie pozyskiwać stojąc przed kamerą, rozmawiając, opowiadając o tych usługach, czy o czymkolwiek macie zamiar opowiadać i robić, spowoduje, że z czasem będziecie coraz lepsi, z czasem będziecie w stanie bez zająknięcia przyjść, wyjść, opowiedzieć, dzięki czemu będziecie w stanie przekonać do siebie ludzi. Dlatego, że jest to niszowe. Jeszcze na rynku są ludzie, którzy boją się mimo wszystko coś powiedzieć, pokazać, zaprezentować, bo mają jakiś lęk, mają pewne obawy, mają stres przy tym wszystkim. Nie czują, żeby to było takie, jak oni by sobie myśleli w głowie, że, że to wychodzi. Ale wiecie co? Grunt, liczy się to, żeby zacząć. Jak ja patrzę na swoje pierwsze filmy, to uwierzcie mi, no masakra. A jednocześnie jestem dumny z tego, jaki rozwój udało się osiągnąć. Tu oczywiście Krzysiek wstawi Wam fragment jednego z takich filmików. Także z samochodem musicie podejść tak samo. Dobra, czekaj, z dupy. Totalnie się nie wysłowiłem tak, jak chciałem. <laughs> Co, oglądasz to?
Nie, chciałem zobaczyć, ile to waży.
Co?
Chciałem zobaczyć, ile to waży.
Aha. Tak naprawdę, jak ja widzę ten detailing, bo niektórzy myślą, że, że to jest usługa, którą trzeba robić co chwilę, że trzeba nie wiadomo ile pieniędzy wydawać na, na takie yy, rzeczy przy samochodzie, ale <clears throat> zobaczcie sobie, raz, że sam ja się zmieniłem, dwa, że styl mojej wypowiedzi i wszystko dookoła tego jest naprawdę na zupełnie innym poziomie, ale wiecie co? Nie przejmujcie się tymi. Każdy od czegoś musi zacząć. Grunt, żebyście ruszyli do przodu i zobaczycie, że z czasem przyjdą owoce. Nie poddawajcie się też oczywiście szybko, bo niestety to jest taka śmierzna robota, gdzie wkładamy dużo na początku i żeby przyszły tego efekty, musimy poczekać. Dopiero po roku będziecie w stanie zauważyć, że pewne zaczynają się pojawiać możliwości, pewne pomysły i będziecie po nie sięgać. Im dalej w las, tym tych możliwości będzie więcej. Więc ja tak samo jestem, można powiedzieć, na początku swojej drogi, gdzie dopiero te możliwości teraz widzę, a robię to już od kilku ładnych lat, a już jest dobrze. Już, słuchajcie, mógłbym na etat zostać influencerem. Oczywiście to nie jest coś, o czym mi się marzy, więc robię to tylko i wyłącznie jako dodatek do swojej działalności, ale mimo wszystko korzystam z tego, jak tylko mogę. Natomiast wiem, że perspektywy są niesamowite i Was do tego też zachęcam, bo dzięki YouTube'owi, dzięki temu, że zdecydowałem się nagrać, powiedzieć, pokazać dokładnie to, co wszyscy inni. Jeżeli to Was martwi, że przecież to już jest, nie szkodzi. Może masz taką charyzmę, że ludzie jeszcze raz będą chcieli to zobaczyć na Twoje dyktando. Mam nadzieję, że to Was zainspiruje. Mam nadzieję też, że pomoże Wam to rozwijać Wasze biznesy, że spojrzycie na tro- troszeczkę bardziej holistycznie, że jednak biznes to nie jest tylko przyjść do pracy, zrobić auto i wyjść do domu. To jest praca nad samym sobą przez cały czas. Praca nad swoimi strategiami, pomysłami, rozważaniami, nad wszystkim, co dookoła w Waszym życiu jest. Bycie przedsiębiorcą jest to tryb, styl życia. To nie jest kwestia tego, że Wy macie pracę. No chyba że traktujecie to jako fajny etat. No to wtedy spoko. Ale jeżeli planujecie robić biznes, tak jak my tutaj, no to musicie to uwzględnić w swoim całym życiorysie. I tu Wam życzę samych sukcesów. Mam nadzieję, że będziecie się w tym stanie się odnaleźć tak samo jak ja się odnalazłem. No i wiadomo, język mi się czasami też poplącze, ale staram się bez żadnego scenariusza po prostu opowiadać Wam o moich doświadczeniach życiowych. I tak samo zobaczcie, jeżeli chodzi o wydatki, wracając do punktu numer jeden, kurczę, one też mogą mieć przyjemny oddźwięk. Kupując samochód możemy się nacieszyć, ale też mieć prezentację dla klientów. Zobaczcie, jak to wygląda. I tutaj Was serdecznie odsyłam do realizacji zakupów w sklepie MrCleaner. Takie zakupy pozwolą również Wam się rozwijać, dlatego że raz szybka przesyłka, dwa towar zawsze na półce, trzy pewność pochodzenia, pewność jakości, no i przede wszystkim wsparcie nas jako kanału, którego partner wspiera nas przy realizacjach.
Może oczywiście, jeżeli chodzi o folię, to może nie, ale wszystko inne, co będziecie potrzebowali na MrCleanerze, jest do Waszej dyspozycji. Jeżeli chodzi o folię, MrCleaner ma jakieś tam swoje wyłączności dla jakichś partnerów akredytowanych, nie będę wchodzić w szczegóły, ale jakiekolwiek inne kosmetyki potrzebujecie, zamawiając je na MrCleanerze, wspieracie nas. Jeżeli to, co robicie, robimy my dla Was, jest dla Was inspirujące, jakkolwiek Wam pomaga, no to w ten sposób możecie się nam odwdzięczyć. Żadnych patronite'ów nie będę robić, żadnego wsparcia tego typu nie, nie szukam od Was, ale wsparcie w postaci zakupów u partnerów, czy kupowanie właśnie produktów naszych partnerów, to jest wsparcie, które ja u Was najbardziej docenię. Tym materiałem kończę. Oczywiście zachęcam Was do tego, żeby śledzić na bieżąco to, co robimy, bo szykuję do Was jeszcze naprawdę wiele ciekawych rzeczy, ale czekam na publikę. Czekam, aż YouTube i algorytmy w końcu to złapią. Wy możecie temu pomóc, lajkując. Jeżeli pod filmem pojawiłoby się tyle wyświetleń, ile lajków, czyli dwa tysiące, uwierzcie mi, kanał ten by rozwinął się niesamowicie, a to spowodowałoby, żebym naprawdę dużo dla Was zrobił. Wszystko w Waszych rękach. Zobaczymy. Ja nie traktuję tego jako e, troszeczkę inwestycyjnie, ale nie traktuję tego jako działalność, tylko jako dodatek do działalności. Mogę potraktować to jak działalność, ale już Wy musicie się zaangażować. Dobra, nie przynudzam więcej. Do zobaczenia i cześć.